I elo, z tej strony Pablo, dzisiaj ze mną Brzezi.
Siema.
I dzisiaj, jak widzicie, gramy sobie w World of Warships. Jest to gra od twórców Warming.net, bardzo jest fajna. Możecie ją pobrać bezpośrednio z internetu, jest to 100% bezpieczne. Wpisujecie po prostu World of Warships albo Warming.net. Macie ogólną stronę tego. Jeżeli pobierzecie sobie ogólnie tą stronkę, to na tej stronie macie wszystkie inne twórczości tego oto twórcy. No takie jak na przykład właśnie World of Warships, World of Warplanes, World of Tanks i jedna z najnowszych War Thunder, w której możecie walczyć nie tylko statkami, ale i czołgami, samolotami, helikopterami, a za pomocą nawet legalnych i dobrych modów, nawet żołnierzami. Ja wybrałem akurat tę grę, ponieważ jest ona bardzo przyjemna. No, nie chcę zbyt długo gadać, więc możemy zaczynać. Zagram pierw okrętem moim premium. Proszę bardzo, tak on wygląda. Pamiętajcie, żeby zostawić pod tym filmem 20 łapeczek w górę. Jeżeli zostawicie te 20 łapeczek w górę, to ja od razu biorę się za specjal na moje 15 subskrypcji, który bardzo już niedługo będzie i czekajcie na to. A nawet jeżeli nie wbijecie, to może trochę później, ale i tak taki odcinek trafi na kanał. Dobrze, no to klikamy przycisk bitwa i czekamy. Potem zobaczymy, jak się nam to uda. Na razie Brzezi jest w tle. Brzezi, odezwij się proszę.
Jestem.
No, dokładnie, jest w tle Brzezi i jeżeli ja skończę rundę i na przykład przegram, powiedzmy, czy tam wygram, to będzie szybciutka zamiana i Brzezi będzie obsługiwał wtedy okręty. A teraz Brzezi może mnie komentować albo robić to, co tam robi, czyli wykonuje challenge ze swojego kanału, więc nie wnikam, ale zaczynamy.
Nie, gram w Administratora.
Płynę do mojej drużyny. Nie wiem, czemu zrespiłem się tak bardzo daleko od niej, ale popłynię w tamtą ich stronę. Nie będę zbyt dużo gadał podczas tego odcinka, chyba że będzie naprawdę coś do obgadania, ale takich rzeczy zbyt dużo nie będzie, no.
No i w każdym razie
Ej.
już widać pierwsze krążowniki.
Daryl.
Jak możecie zobaczyć, tam płynie właśnie taki statek. Czekamy, aż podpłynie bliżej i zaczniemy do niego strzelać. Dawaj, jakby to zwolniłem po to, żeby móc celniej trafiać. Okej. Jest bliżej, więc jestem w stanie już do niego strzelać. Z 5 dział na razie. Niestety się on porusza, więc na razie nie mogę go trafić. Niestety. Może się uda? Kurczę. O, dobra, płynie centralnie na mnie. To teraz powinno już się uda. O, dostał. Dostaje, nieźle dostaje, niezłe wędki. Bo wszyscy jakoś widać na niego poszli teraz. O, torped poszły. No i ten stateczek, jak widzicie, już umieram.
Idę, Pablo, po ładowarkę.
Okej, stateczek już umarł.
A kiedy ty to wrzucasz?
Zobaczymy, możliwe, że wrzucę jeszcze dzisiaj. Teraz statek. Nieźle sobie już radzimy, już
To w takim razie jutro jest który? Jutro jest trzeci?
ładnie wygrywamy naszą tu rundeczkę. Łatwo poszło. Zobaczymy, jak
3 kwietnia wchodzi odcinek do mnie. Możliwe, że z Pablo jeszcze nie wiadomo.
łatwo poszło. Bardzo się łatwo poddali tamci. Ale dobrze, płyńmy więc.
A Brzezi idzie po ładowarkę.
Pozwólcie, że dla bezpieczeństwa sobie zaraz tu ustawię autopilota. Bo nie chce mi się sterować statkiem, a dla bezpieczeństwa wolę się na razie zatrzymajmy, postrzelajmy w tamten okręt. No. Więc wygraliśmy. Na razie wygraliśmy. Brzezi poszedł, więc zaczekamy sobie chwilę, a ja mogę powiedzieć bardziej szczegółowo o tej grze. Ta gra ma w sobie bardzo dużo okrętów, które zdobywa się na przykład, jak możecie zobaczyć, dodając moduły do różnych okrętów, powiedzmy do tego, mogę dodać moduł i jeżeli dodam te moduły, to będę mógł zdobyć kolejny statek.
Który wygląda właśnie tak.
Już tam wygrałeś, czy jeszcze grasz?
Wygrałem. No, Brzezi już jest.
Mogę? Teraz Brzezi zajmie mnie jeszcze Pablo.
Jak widzicie, jest tak, więc nie zdążyłem, ale teraz szybka zamianka z Brzezi.
Dobra, podłączysz mi do ładowania?
Tak, oczywiście. Brzezi,
Jak się włącza autopilota, bo mi też się nie chce kierować.
masz pod M, klikasz M i wybierasz miejsce.
Kiedy runda?
Klikasz M i wybierasz miejsce, gdzie chcesz płynąć. No.
Kiedy runda? Dać bitwa?
Więc Brzezi jest strasznie nieogarnięty w tej grze.
Dać bitwa?
Brzezi, wybierz sobie statek, którym chcesz grać i klikaj bitwa.
No ten.
Mam nadzieję, że sobie sam poradzi Brzezi.
Już jedną rundę grałem. Chyba zagrałem 4 rundy w życiu w to, bo ja aktualnie ten... Nie jestem graczem.
No właśnie, Brzezi teraz zaczął, w sumie to przestał robić streamy z gier. Nie wiadomo dlaczego.
Co? Jakie streamy?
Nieważne. Brzezi jest strasznie nieogarniętym youtuberem. No. Subskrybujcie mój kanał, mam nadzieję, że chcecie. Jeżeli nie chcecie, nie dawajcie dzwoneczka, nie zależy mi zbytnio na tym. Nie musicie otrzymywać ode mnie wszystkich powiadomień. Wiem, że i tak ten. Pamiętacie, pod tym filmem proszę o 20 łapeczek w górę i wtedy od razu pod M i klikasz, gdzie chcesz płynąć.
Jak się daje autopilota?
No klikasz, gdzie chcesz płynąć myszką.
A, dobra. Gdzie? Do bazy wroga.
Gdzie chcesz. No. No i mam nadzieję, no i M.
Tutaj, do bazy wroga. No i już. No i co?
I mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze.
Dobra.
No.
Już sobie przed...
Brzezi ogólnie przestał z gier nagrywać zbytnio,
No, nagrywam, ale na telefonie niestety.
ale niedługo to się zmieni.
Tak, ale nie, czekaj.
Pamiętajcie, żeby zostawić pod tym filmem.
Bo na komunie dostanę albo komputer, albo telewizor, ale komunia problem, że przez koronawirusa zostańcie w domu i myjcie ręce, to będzie we wrześniu dopiero.
Tak, dokładnie. No i dokładnie Brzezi mi przypomniał o tej ważnej informacji. Pamiętajcie, żeby nie wychodzić z domu, zostańcie w domu, myjcie często ręce, nie wychodźcie, no najwyżej po zakupy, bo twoje działo nie sięgają.
Czemu nie mogę tak do góry? Dobra, idę do bazy. Idę do bazy wroga.
Zostańcie w domu bardzo, to jest ważne. Właśnie dlatego powstają takie jakby filmy, żeby zająć wam czas w domu, żebyście się nie nudzili, żebyście...
O! Ale lekcje trzeba robić.
Żebyście się nie nudzili, więc oglądajcie, niedługo wleci special na to 15 subskrypcji, które powinienem już zrobić dawno, ale niestety właśnie z powodu koronawirusa
A ja już zrobiłem.
zdarzyło się tak, że nie dałem rady go zrobić. Więc niedługo obiecuję, że zrobię ten special. Będzie on z gry, której nazwę wam na razie nie zdradzę. Miała być ona trochę inna, ale przez zbiegi okoliczności takie i brak możliwości i pomysłu na granie w tę grę, wymyśliłem inną, bardzo ciekawą.
Mogę coś powiedzieć?
No, dobrze.
Brzezi teraz kieruje. Brzezi
Zostawiam już Brzeziego samego, ponieważ on musi się skupić.
i przez koronawirusa to możliwe, że nie pojedziemy na taką jedną kolonię, a jak pojedziemy, to wtedy możecie wpadać na nasze TikToki. I wtedy będą jakieś krótkie nagrania z kolonii, chyba że będzie koronawirus i nie będzie kolonii. Ej,
No dokładnie, wpadajcie na nasze TikToki. Mój TikTok. Jak on się nazywał?
mój to jest, ja mam dwa TikToki, Brzezi05 i Brzezi054, więc wpadajcie na oba.
No ja wam zaraz powiem, jaki jest mój TikTok, bo zapomniałem.
Lewap05? Lewap05, Pablo05.
Już sekundka.
A jak się nie uda... O, wybuch chyba. A jak się nie uda, Pablo, jak się nie uda.
No dokładnie dobrze Brzezi mówił.
Ale no co powiedzieć?
Ogólny adres, pod którym na TikToku możecie mnie znaleźć, to jest @lewap05, a nazwa mojego konta to Pablo05ety.
O, wybuch jestem. Paweł. A u mnie to Brzezi 05, małpa Brzezi 05, małpa Brzezi 054. To jest moje drugie konto. O, już dwóch podpaliłem.
Tam możecie zobaczyć moją twarz, możecie zobaczyć, kim naprawdę jestem.
Mnie też możecie zobaczyć.
Oczywiście w śmiesznej formie.
Ale mnie mogliście zobaczyć, jeżeli ktoś oglądał filmy na moim kanale przed rokiem 2020, więc to jest jedyne wydarzenie, jakie mogliście zobaczyć u mnie na wakacjach. A nie już było. Dobra, płyniemy do bazy wroga ciągle.
No. Bardzo proszę o subskrypcję, naprawdę. Nie chcę was błagać, nie chcę się dziwnie zachowywać, no ale zależy mi na tym, bardzo mi zależy na subskrypcjach.
Gdzie ta baza wroga?
Pamiętajcie
Wroga.
też, że następnym waszym celem jest
20.
30 subskrypcji,
A u mnie to 20.
a na 30 subskrypcji jest waszym następnym celem, a na 20 subskrypcji może też dojdzie jakaś fajna rzecz. Jak widzicie, Brzezi wygrał.
No teraz.
No i co?
Ile?
Popatrzmy na statystyki Brzeziego. 20 razy trafił w jakiś statek, zadał 6000 obrażeń, zadał jedno poważne uszkodzenie i zatopił jeden statek.
Tylko? A to 16 713 to jest wszystko razem.
Nie. Brzezi się pyta, Brzezi otrzymał 16 713 monet,
A, moment.
otrzymał 380
Dobra, już nie chcę. Dobra.
punktów doświadczenia i 19 super punktów doświadczenia.
A jeżeli chcecie wiedzieć, co teraz będę robił, to będę wbijał kogoś na 20 rangę, ale musicie wejść na mój kanał, żeby się dowiedzieć o tym, co ruletka mi wylosowała.
No, dokładnie, więc zagram jeszcze jedną rundkę.
I mi się nie udało. Potem ja i kończymy.
Mam nadzieję, że Brzezi nie odmówi. Nie wiem, czy ty. Ja sobie zagram jedną rundkę jeszcze. Nie wiem, czy Brzezi zagra, ale ty...
Ja sobie zagram jeszcze drugą i potem kończymy, tak?
Zobaczymy, bo nie chcę, żeby moje filmy były za długie, ale tym razem zagram sobie innym statkiem.
Ostatnio był.
Jak widzicie, ten statek nie ma pojedynczych dział, ale ma dwa z przodu i z tyłu, takie bardzo mocne działa.
Ja
No zobaczymy, jak mi tym pójdzie, więc zaczynam.
działa ma, ale statek nie działa.
W ogóle nie wiem jeszcze, jak to się potoczy, ale dam wam taką informację, że niedługo na moim kanale mogą zacząć się live'y, dlatego jeżeli ktoś już mnie zasubskrybował, to bardzo polecam śledzenie dalej mojego kanału, bo mogą się już pojawiać live'y, na których będę oczywiście w grach, bo mój kanał jest prowadzony właśnie o tym. Mój kanał jest prowadzony o grach, w których robię różne bardzo rzeczy. W tym odkrywam czasami easter eggi. No dobrze, więc wrzućmy pełny bieg i płyniemy.
Nic, nic. Polecam sobie zagrać w tę grę, jeżeli mi się uda, to dam link w opisie. Najwyżej mi się nie uda. No. Jakbyście pytali, co oznacza to różowe nad statkiem, to oznacza, że on zaczął strzelać w naszych. Nie widać żadnych okrętów wroga. Dziwne. Już powinny się wyłonić. O, wykryłem. Dobrze, dobrze. Bardzo dobrze udało mi się wykryć wroga. Dlatego od razu zaczynamy ostrzał. Bez zwlekania zaczynam ostrzał wroga, póki stoi w miejscu. Niestety moje pociski są strasznie niecelne i żadnym nie mogę trafić w wroga. Nie wiem dlaczego. Halo? Co jest z moimi tymi? Ła, oj, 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 oj. Zostaję ostrzeliwany przez jakiś inny okręt. A nawet go widzę, dlatego jeżeli on strzela we mnie, to ja będę strzelał w niego. Nie mam zamiaru się z nim bawić, więc podpalony po raz drugi. Poważne uszkodzenie zadane. Dobra, zniszczony został. No a teraz zaczynam atak na nich, ponieważ już tutaj nie jest zbyt ciekawie. Bardzo mocno dostałem. Atakuję ich największy statek.
Znowu dostaję bardzo mocno. Dobra, zacznę się mocno wycofywać, ponieważ nie opłaca mi się tu być, ponieważ zabiera mi tu bardzo dużo HP. Ten statek zaraz zginie, zawrócił w moją stronę, taranuje mnie. Bardzo niedobrze. Okej, nieważne. Zadałem mu poważne uszkodzenie. Teraz zaraz zostanie zniszczony. Przepraszam, ktoś do mnie dzwoni. Dobra, była sekundowa przerwa. Nieważne, Brzezi. No ja teraz zaczynam ostrzał tego ostatniego okrętu, aby go zniszczyć i już zakończyć tę rundę wygraną, więc koniec tej rundy jest teraz.
Jeszcze ja.
Dziękuję. No i tak, moje punkty: 50 celnych trafień, 3 poważne zniszczenia, 2 zatopienia, 3 podpalenia i 2 wykrycia. Oczywiście, że lepiej niż Brzezi.
Upadł.
Już 20 minut filmu, ale mam jeszcze jeden raz zagra sobie Brzezi i kończymy ten film.
No patrz, Pablo, jak mistrz.
Sekunda, bo muszę...
Pablo idzie, teraz ja przejmuję.
Dokładnie, zaraz, zaraz ten.
Dobra. Zaczyna się runda. Daję sobie, gdzie chcę płynąć. Chcę tu. Do bazy wroga.
Sprawy już załatwione, wszystko jest dobrze. Jak tam, Brzezi, sobie radzisz?
Dobrze.
O, co to za kula?
To jest... Pokazuję ci, że płyniesz prosto na teren i zaraz rozbijesz się o ziemię.
Nie, bo ja mam autopilota. Autopilot chyba się nie gubi.
No nie wiem.
Trzeba by to byłoby sprawdzić. Chcesz to sprawdzić?
Właśnie zaraz to sprawdzimy. Bo autopilot, jakby nie patrzeć, kieruje się prosto na tę górę lodową, ale zaczął właśnie zawracać.
No. Nigdy nie wolno nic.
A gdzie go ustawiłeś?
Do bazy wroga.
<laughs> Tak jak to Brzezi. Same krążowniki grają w tę grę.
Ja idę ciągle na jolo. Dobra.
Same krążowniki grają w tę grę. Nikt jeszcze nie zabił nikogo z przeciwnej drużyny, ale też nikt nie zabił nikogo z naszej drużyny. Na razie się nie spotkaliście, Brzezi, ty... O, oni siedzą w bazie. Nie pójdź na tę bazę, bo cię zabiją. Oni wszyscy się zroili w bazie, Brzezi, jakbyś chciał wiedzieć.
A, no to dobra, to wzywam pomoc. Jak się wzywa?
F5.
No. I snipe do niego. Nie. A jak się naprawia, jak będę popsuty?
R.
Dobra. R! Nie wiem, bo to jest...
Po co w niego strzelasz?
Nie wiem.
Wrogi statek.
O! Wrogi.
Brzezi nawet nieźle se radzi, ale Brzezi, podpowiem ci, musisz strzelać trochę przed nim, bo on się porusza.
Nie, ja strzelam do niego o tu na...
O, podpaliłeś okręt.
I zaraz wybuchnie.
No nie tak zaraz.
Wow.
Zadałeś poważne uszkodzenia już.
Wow. Dobra. Pomoc. Wsparcie.
Ktoś cię ostrzeliwuje z twojej, aktualnie twojej prawej, choć za statku od dziobu.
Fajnie. Nie.
Chyba wjechałeś w ziemię. Oddal kamerę. Nie, płyniesz tuż obok niej.
Ła. Co to?
Mówiłem, że są zarojeni w bazie i żebyś tu nie wpływał, no ale Brzezi mnie nie słucha, no trudno. On zaraz wybuchnie. Strzel w niego.
Wow. Pym, pym, pym. Gdzie jest ich baza?
Ciągle w ciebie strzelają, jakby co płyniesz w nich, ale zaraz zginiesz, bo cię...
A gdzie jest ich baza? Mogę się naprawić?
Nie, bo nie...
Czemu?
No bo ty nie naprawiasz sobie życia, tylko...
Co to? To jest ich statek?
Nie wiem.
Czyj to statek?
Oddal kamerę, to zobaczysz. Ich. Strzelaj w niego. Strzelaj, on kampi. On awczy.
Czemu nie mogę? Nie mogę strzelać. Halo?
Co?
Oj, poczekaj sekundkę, Brzezi. Coś się... No kliknij połącz. Czekaj.
To był kanał Brzezi.
No właśnie, dokładnie.
Dzisiaj był ze mną nie, to...
Co? No ale cicho, cicho siedź, Brzezi. No, więc jak widzicie, coś się zepsuło. O nie, może nie.
Kończ już to. Nie ma sensu.
No dobra, to był kanał Pablo, dzisiaj był ze mną Brzezik, a graliśmy w grę World of Warships. Mam nadzieję, że wam się spodobało.
Jak chcecie World of Tanks, to piszcie w komentarzu.
I
Albo nie.
lepiej nie, lepiej nie. I pamiętajcie, żeby pisać.
Czemu? Czemu? Nie masz?
Pamiętajcie, żeby pisać w komentarzu na pierwszym filmie, jak mam ustawiać filmy, aby mieć komentarze.
3 łapki w górę World of Tanks.
Nie.
5, 10 łapek w górę World of Tanks.
Zrobię wam challenge 50 łapek w górę, macie World of Tanks, nie będę tak łatwa cena, więc to ja się z wami żegnam.